Okej, proszę państwa. No nie mogłem przejść obojętnie, bo to Wielka Brytania, ja tutaj mieszkam, chciałbym zaznaczyć. I proszę państwa, no zabił dwie osoby, bo podpisał kontrakt z demonem, nie? Naćpał się pewnie. Naćpał się jak nic, no bo no nie wierzę, że ktoś sobie tak obstryczek zrobi, tak? Podpisałem kontrakt z demonem, no jasne, jasne. Łapka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk, jak kradniemy, kradnijmy z klasą oczywiście. No i co, no i lecimy, profanum w ogóle tak, oj, to będzie taki, przygotujcie się na ten wspaniały ton, niesamowity, kryminalny, bo byłem tam, widziałem świat, widziałem wszystko. Więc przygotujcie się, ale ja postaram się dodać troszeczkę, troszeczkę energii do tego materiału, ok? Znasz ją, próbowałeś obejrzeć Unię historię o Funko Fruicie i po chwili ją wyłączyłeś. Aha, okej, dobra, czaję, czyli znam ją.
Rok
Dobra, a no nie przesadzajmy z tą głośnością, chłopie.
2020, Londyn, Wielka Brytania. Jest ciepły,
O, mieszkam tu, mieszkam!
sobotni wieczór.
Chociaż w sumie Londynem to kurwa bardziej obrzeża Londynu, bo Londyn sam w sobie za drogi dla mnie, nie? Mnie nie stać. Wczoraj zasnęłam na twojej transmisji, to nie hejt, relaksujesz mnie. Dorotka, ban 2 tygodnie, dziękuję bardzo, nie ma tu kurwa ten. Kolejna osoba śpi na moich live'ach, do jasnej, ciasnej, wiesz ile już ludzi mi to pisze? Multum ludzi mi to pisze, nawet mi mówią, tak, do ciebie mówię, ty, które słuchasz teraz. Jakby do jasnej anielki, czy wy nie możecie się skupić chociaż troszeczkę i nie zasypiać na moich live'ach? Ja nie jestem tutaj, żeby was usypiać. I to, jak dla mnie to jest zły znak, nie? Mój głos was usypia. Ja pierdzielę, nie? Na ulicy mieszkasz? Tak jest. Mieszkam na ulicy.
Siostry przyrodnie Biba Henry
Całe szczęście, że na ulicy jest darmowy internet i mogę sobie, wiesz, stanowisko, biurko, komputer, wszystko mieć cac.
i Nicole Smallman wraz z przyjaciółmi
Okej.
są właśnie w drodze do parku Fryent, który znajduje się w północno-zachodniej części Londynu. Tam urządzają piknik, bowiem Biba
Słyszałem o wielu morderstwach podyktowanych tym, że jakiś głos z tajemniczych miejscami kazał szok, ale wiesz co jest czasami jest to tak, że to jest choroba, niektórzy mają schizofrenię bardzo rozwiniętą, ale bardzo często to jest zwykłe pierdolenie, żeby uznali ich za chorych psychicznie, przez co pójdą do specjalnych zakładów i nie będą mieli takiego rygoru, nie? Proszę cię, obudziłam się o 2:00 w nocy, nie wiedziałam, co się dzieje, jakieś koniki mi się włączyły. O matko jedyna, to po mnie jakieś koniki się włączyły, czajcie to? Bezczelność.
ma dziś swoje 46. urodziny. Grupa znajomych bawi się świetnie.
Okej.
Opowiadają sobie historie, jakie wspólnie na przestrzeni ostatnich lat przeżyli, rozmawiają o przyszłości i cieszą pięknym wieczorem.
I widzicie, dlaczego ja nigdzie nie wyłażę? I siedzę tylko w pokoju? Dla bezpieczeństwa. Nie dlatego, że jestem leniwy i mi się nie chce. Nie, absolutnie. W życiu. Dla bezpieczeństwa.
Około północy jest niezwykle
A to rzeczy... Ale to co, że to rzeczywiście są siostrami? Że w sensie, że mama, tak? Jedna? Tak? O to chodzi?
czysto.
Państwo twojego czy otoczenia? Zostawmy to do kontemplacji. Jakby zostawmy to, tak? No.
6 czerwca, rok 2020, poranek. Chłopak Nicole, Adam, budzi się i szybko orientuje, że obok nie ma jego drugiej połówki.
No to mógł się szybciej zorientować.
Woła dziewczynę, myśląc, że jest gdzieś w domu, jednak nie dostaje żadnej odpowiedzi. Następnie sięga po telefon, ma jedną nową wiadomość. Otrzymał ją od Nicole, gdy już spał. Napisała: tańczę na polu. Następnie Adam próbuje się z nią połączyć, ale bezskutecznie. Dzwoni również do Biby, wiedział bowiem, że siostry poprzedniej nocy świętowały razem, lecz i jej telefon nie odpowiada.
Biba.
Zaniepokojony postanawia skontaktować się ze wspólnymi
Matko. Nawet imię ma ten imprezowe, Biba.
znajomymi, którzy również
Ale teraz się mówi Biba, czy już się nie mówi Biba? Bo u mnie się mówiło kiedyś Biba, idziemy na Bibę, czy coś w tym stylu, nie? Czyli że na imprezę. Ciekawe, czy teraz się mówi.
byli z dziewczynami na pikniku. Nie udaje mu się ustalić zbyt wiele.
To niezła Biba, no.
Dowiaduje się natomiast, że Nicole i Biba około północy
Cześć Wera. Hej, dzisiaj cię oglądamy z nowym szczeniaczkiem. No, widziałem szczeniaczka, bardzo ładny.
zostały w parku same. Adam, mimo swojego zaniepokojenia, nie chce wpadać w panikę. Przez jego głowę przelatują tysiące czarnych myśli, ale chce wierzyć, że dziewczyny po prostu zatraciły poczucie czasu i spędziły noc razem u jakiegoś wspólnego znajomego, a teraz po prostu jeszcze śpią. Mijają jednak kolejne godziny, a kontaktu ze strony żadnej z sióstr wciąż nie ma. Mężczyzna nie potrafi dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Tym bardziej, że Nicole zawsze dawała mu znać, gdy planowała jakieś dłuższe wyjście lub gdy miała wrócić później niż zakładała. Była transparentna wobec swojego partnera i nigdy go nie zawiodła. Tym razem jednak było zupełnie inaczej. Ostatnia wiadomość, jaką od niej otrzymał, dotarła wczorajszej nocy. To do niej niepodobne. Mężczyzna wreszcie postanawia poinformować o wszystkim Minę, matkę Nicole i Biby. Mina to wykształcona, emerytowana duchowna anglikańska, aktywistka i nauczycielka, która wychowała swoje córki na dobrych ludzi. Starsza z nich, Biba, była pracownikiem socjalnym i poświęciła swoje życie na pomaganie potrzebującym.
co dawało jej prawdziwe szczęście.
Mhm.
Młodsza natomiast, Nicole, to artystyczna dusza i uzdolniona fotografka, która miała bardzo ambitne plany na przyszłość. Matka, słysząc niepokojące informacje, jakie przekazał jej Adam, natychmiast kontaktuje się ze wszystkimi bliskimi i znajomymi córek, by ustalić, czy wiedzą cokolwiek na
Przejebana sytuacja, nie? Witam, Adam. Jaki zamyślony. Cześć Natalia. Cześć Macego. Patrz, kurwa, znowu wita pierwszą Natalię ban. Adam ban 24 godziny. Dziękuję, do widzenia. Nie ma tutaj takich ludzi jak ty. Po prostu nie ma. Wbijasz dla mnie czy dla Natalii? W ogóle Natalii to chyba nie ma. Się nie witałem z Natalią. Nie ma Natalii, no.
temat tego, gdzie się znajdują. Dzwoni również do pobliskich szpitali w obawie przed tym, że mogło stać się coś złego. Niestety nie udaje się jej ustalić niczego konkretnego, oprócz tego, co już wiedziała od Adama. Kobieta następne godziny spędza na kolejnych, bezowocnych próbach ustalenia, co dzieje się z jej córkami.
No, lipka.
Popołudnie szybko zamienia się w wieczór. Pełna niepokoju matka, obawiając się najgorszego,
Ja wbijam głównie dla czatu. Ragazzi, ban. Nie ma, kurwa.
postanawia
Się dla mnie przyłazi, a nie dla czatu. Chociaż wy w sumie macie bez kitu swój własne życie. Tu jest jakiś temat, a wy o dupie Marynie, nie?
zgłosić zaginięcie Nicole i Biby na policję. Na komisariacie podaje wszystkie informacje na temat tego, gdzie organizowany był piknik, kto w nim uczestniczył, mówi wszystko, co wie, dzieli się każdym szczegółem.
Uuu, klawiatura z lat 90.
Drżącym głosem i ze łzami w oczach przyznaje, że obawia się najgorszego. Błaga o pomoc. Policjanci jednak zdają się być dość obojętni wobec zgłoszenia i nie do końca budzą zaufanie zatroskanej matki.
Strach teraz pisać cokolwiek, bo ban, a jak?
Ta nie czuje się
Słuchaj, trzeba straszyć ludzi, żeby oni znali respekt, nie? Nie ma to... Szpaku kiedyś śpiewał w swojej piosence, nie ma to... Nic nie wzbudza większego respektu niż strach. No.
potraktowana profesjonalnie. Co więcej, mundurowi nie udają się w pierwszej kolejności do parku, czyli potencjalnego miejsca zbrodni.
To jest.
Zapewniają kobietę, że nie jest to na ten moment potrzebne i wystarczy praca z posterunku. To rażący i oczywisty błąd policji, który może kosztować czyjeś życie, bowiem po pierwszych 24 godzinach od zaginięcia prawdopodobieństwo odnalezienia zaginionej osoby drastycznie spada. Sfrustrowana i przerażona matka nie ma wyjścia. Musi czekać. Nazajutrz Mina kontaktuje się z policją i dowiaduje się, że ta wciąż nie rozpoczęła przeszukiwania parku.
O.
Wściekła i jednocześnie zawiedziona czuje, że nie może ufać stróżom prawa. Jest pozostawiona sama sobie i nie zamierza zostawić tej sprawy w ich rękach.
Czemu muszę iść?
Formuje grupę składającą się z rodziny, znajomych i przyjaciół chętnych, by pomóc. Razem udają się do parku Fryent, gdzie ostatnio widziano Bibę i Nicole. Kierują się dokładnie do miejsca, w którym dziewczyny urządziły piknik. Nie trudno jest je znaleźć, bowiem wśród przeszukujących teren znajdują się osoby, które razem z siostrami świętowały urodziny jednej z nich. Z początku wszystko zdaje się wyglądać normalnie, nic podejrzanego nie rzuca się w oczy. Zdeterminowana grupa nie przestaje jednak szukać.
Po pewnym czasie ktoś znajduje okulary Biby. Niedługo później, zaledwie kilka metrów od miejsca pikniku, inna osoba dostrzega duży nóż kuchenny ukryty w trawie. Zapada grobowa cisza. To, czego wszyscy się obawiali, właśnie stało się dużo bardziej prawdopodobne. Mina dzwoni na policję, by zgłosić znalezisko. Dostaje informację, że służby niedługo przyjadą na miejsce, a ona i cała reszta mają niczego nie dotykać i po prostu czekać. Adam, chłopak Nicole, który również pomagał przeszukiwać teren, po tym jak znaleziono nóż, oddalił się od grupy i udał do pobliskiego, zalesionego obszaru parku. Podejrzewał, że tam może znaleźć swoją ukochaną. Niedługo potem cała reszta usłyszała jego przeraźliwy krzyk.
Znalazł.
Wszyscy pobiegli w kierunku Adama, a gdy dotarli na miejsce, zobaczyli płaczącego mężczyznę leżącego na ziemi, a obok niego martwe siostry.
No ale to policja by ich znalazłaby je i tak martwe, no ale no kurwa mać, mogłyby nie leżeć tam przez prawie 2 dni do jasnej ciasnej.
Starsza Biba została dźgnięta nożem około 8 razy, natomiast Nicole około 30.
O Jezu!
Wszystko wskazywało na to, że stawiła ona opór napastnikowi, bowiem okaleczone miała również ramiona i dłonie. Policja ustali później, że próbowała uratować starszą siostrę, którą morderca wziął sobie na cel jako pierwszą. Rzuciła się na niego, lecz napastnik był silniejszy.
Skurwysyn pierdolony. 30 razy dźgnął.
Na miejscu szybko pojawili się funkcjonariusze.
Oh, matko jedyna, żeby ona bana dostać, to ktoś by musiał zapłacić? Nie, no co ty. Starczy, że ci dam bana i jestem spełnionym człowiekiem.
48-letni Dennis Jaffer i 33-letni Jamie Lewis mieli zadbać o to, by zabezpieczyć miejsce zdarzenia. Natomiast to, co zrobili mężczyźni, jest potwierdzeniem okropnego, nieprofesjonalnego i bestialskiego podejścia policji do całej sprawy. Policjanci, zamiast uszanować zwłoki kobiet, zaczęli robić zdjęcia martwym siostrom swoimi prywatnymi telefonami. Zrobili sobie z nimi nawet selfie, które wysłali do grupy na WhatsAppie, składającej się między innymi z innych funkcjonariuszy.
Co kurwa?
Do zdjęcia dodali komentarz. My obok dwóch martwych babeczek pełnych ran kłutych. Na całe szczęście kilku policjantów z grupy uznało, że to zbyt wiele i
No pierdolnięci, no kurwa, do więzienia chujów.
donieśli na swoich
Wyjebane mają po prostu na zbrodnie, walić morderców, nie? Trzeba sobie selfie zrobić z martwymi, no Boże!
współpracowników. Ci zostali natychmiast zawieszeni, aresztowani i oskarżeni o naganne zachowanie na służbie. Sprawę przejęła tak zwana góra, która szybko ustaliła, że 48-letni Denis ma na sumieniu coś więcej.
Debile.
Miał on podczas pewnej interwencji pozwolić trzem białym mężczyznom uciec z miejsca zdarzenia tylko dlatego, że ich ofiarą był Azjata. Mężczyzna bowiem pałał do nich nienawiścią.
Nie jest jasne, o jaką sprawę konkretnie chodziło, natomiast obaj panowie zostali skazani na 2 lata i 9 miesięcy więzienia.
Ja pierdolę. Jeszcze rasista.
Finalnie przesiedzieli jedynie połowę swoich wyroków, po czym wyszli na wolność.
Ja bym mi wpierdolił więcej.
Zarówno Denis, jak i Jamie nie mogą wrócić do służby. Sprawa śmierci Nicole i Biby szybko stała się bardzo medialna, wobec czego policja musiała zrobić wszystko, by podreperować swój PR i znaleźć mordercę jak najszybciej. Na miejscu zbrodni znaleziono dużo krwi.
Skurwysyn w ogóle, wiecie co, ale to mnie denerwuje po prostu, to mnie tak drażni, bo mogliby już działać od razu, to nie zachciało się.
Natomiast okazało się, że nie cała należała do ofiar. Nicole stawiła tak duży opór napastnikowi, że musiała go mocno skaleczyć, bowiem sporo krwi należało właśnie do potencjalnego mordercy, co niezwykle ułatwi policji rozwiązanie tej sprawy.
DNA.
Tutaj należy zaznaczyć, że w Wielkiej Brytanii od 2003 roku każdy zatrzymany ma pobieraną próbkę DNA. Nieważne, czy jest winny, czy nie, funkcjonariusze pobiorą informację genetyczną od takiej osoby. W ten sposób policyjna baza danych jest na tyle rozległa, że znalezienie kogokolwiek właśnie po DNA jest niezwykle proste.
No i zajebiście.
Tym bardziej, że przy wyszukiwaniu system
Uważam, że takie akurat rzeczy powinny być ten, tylko wiecie, no wiadomo, że zawsze jest ryzyko, że zostanie to nadużyte. No nie oszukujmy się. No ale jednak w bazie danych powinno być DNA, uważam.
porównuje ze sobą wszystkie wpisy
Każde państwo, każdego obywatela powinno wcisnąć i wtedy po prostu bardzo często morderstwa, różne jakieś takie przestępstwa byłyby o wiele łatwiejsze do znalezienia.
i nawet jeśli nie znajduje ścisłego dopasowania z materiałem źródłowym, to wyłapuje osoby najbardziej zbliżone swoim DNA do potencjalnego winnego. A to daje policji wartościowy trop, bowiem grono podejrzanych zawęża się na przykład do członków danej rodziny. W ten właśnie sposób funkcjonariusze docierają do Kamala Husseina. DNA z krwi znalezionej na miejscu zbrodni okazało się być bardzo zbliżone do DNA Kamala, lecz nie identyczne. Nie ma natomiast mowy o pomyłce. To musi być ktoś z jego rodziny. Szybko ustalono
Najgorsze jest to, że gdyby zaczęli wcześniej, to mogliby znaleźć ślady, które po tych 2 dniach zniszczyły zwierzęta. Zwierzęta, deszcz przecież. A jakby tak leżali kilka tygodni, bo nikt by tam nie zachodził, dajmy na to. I mogłoby być tak, że wcale by nie znaleźli tych DNA.
adres zamieszkania mężczyzny.
Tego typa, nie?
Okazało się, że to zaledwie rzut beretem od parku Fryent, w którym doszło do zbrodni. I choć on sam nie mógł być mordercą ze względu na niepełne dopasowanie DNA, to podejrzewano, że jest nim ktoś, kto może mieszkać właśnie w tym domu.
No patrz, jak szybko znaleźli.
Policja postanowiła nie informować o swoich ustaleniach rodziny państwa Hussein, mogłoby to bowiem negatywnie wpłynąć na prowadzone śledztwo.
Dobrze.
Kolejnym krokiem było zdobycie nagrań z osiedlowego monitoringu. Śledczy chcieli sprawdzić, czy kamery zarejestrowały coś podejrzanego w nocy z 5 na 6 czerwca, kiedy to doszło do morderstwa. Ten trop okazał się być strzałem w dziesiątkę.
Jedna z kamer uchwyciła chłopaka, który wrócił do domu rodziny państwa Hussein o 4 nad ranem. Szedł bez spodni, swoją dolną część ciała zakrywał bluzą.
Mhm. Ciekawe, dlaczego szedł bez spodni. On jest gwałcił jeszcze?
Szybko ustalono, że chłopcem jest Daniel Hussein, 18-latek, który dał się już poznać brytyjskiej policji jako potencjalne zagrożenie dla całego kraju. Kilka lat wcześniej został on bowiem skierowany na specjalny program rządowy, który ma zapobiegać potencjalnemu terroryzmowi.
Ohoho!
Sprawę zgłosiła administracja szkoły, do której uczęszczał. Na jednym ze szkolnych komputerów Daniel systematycznie wyszukiwał w internecie niepokojące frazy. Oglądał brutalne filmy z egzekucji, a historia jego przeglądarki wskazywała na to, że chłopak może być potencjalnie niebezpieczny. Po około 8 miesiącach Daniel ukończył program i został uznany za osobę niezagrażającą bezpieczeństwu narodowemu. Specjalni pracownicy po 6 i 12 miesiącach mieli obowiązek przeprowadzić kontrolę i sprawdzić, jak sprawuje się chłopak. Nie stwierdzono natomiast żadnych problemów i podtrzymano stanowisko, że nastolatek
Ale to, że nie mieli jego DNA, powinni od razu jego DNA zgarnąć, a nie zgarnęli na przykład jego brata czy tam ojca.
jest zdolny do normalnego funkcjonowania w społeczeństwie. Oprócz tego Daniel często wdawał się w bójki z trójką swojego rodzeństwa, gdy był jeszcze dzieckiem. Te bójki były na tyle alarmujące, że pod jego dom często wzywano policję i karetki. Nie jest do końca jasne, co się tak naprawdę działo. Wiadomo jedynie, że chłopak był agresywny i sprawiał wiele problemów wychowawczych. W wieku 15 lat zdiagnozowano u niego zespół Aspergera. Dziś w profesjonalnej medycynie nie używa się już tej nazwy. Zespół Aspergera nie jest już osobną diagnozą, a po prostu zaburzeniem ze spektrum autyzmu. Według dzisiejszego nazewnictwa Daniel ma po prostu mało zaawansowany autyzm wymagający niewielkiego wsparcia.
Mhm.
Objawia się on zazwyczaj trudnościami w przestrzeganiu norm społecznych i problemami z nawiązywaniem oraz podtrzymywaniem relacji. Daniel nie miał przyjaciół. Rówieśnicy uważali go za dziwaka, był małomówny i zawsze trzymał się z boku. Poza tym miał ogromne problemy w relacjach z kobietami. Tak właściwie to nigdy takich relacji nie miał. Nie potrafił zacząć rozmowy z żadną dziewczyną, a bardzo chciał być w związku. To było jego marzenie. Zazdrościł innym parom, pragnął poznać w końcu tę jedyną osobę, która go zrozumie i zaakceptuje takim, jaki jest. To się nigdy nie wydarzyło. Kolejnym krokiem, jaki podjęła
Niepokojące frazy takie jak łysy, cynk, kryminał. Pa oświecony. No regacja, ja nie wiedziałem, że ty takie frazy sobie wpisujesz na te. Wyszukujesz tak mnie, tak bardzo? No matko jedyna, przecież zawsze możesz do mnie wpaść.
policja
Hello, how are you? <laughs>
Hands on your head, stay where you are. Face me. Hands on your head, stay where you are. You're under arrest, all right?
If you just stay where you are for now. If police armed with taser.
What am I being arrested for? I think I'll be explain in a second.
Podczas przeszukania domu w pokoju chłopaka odnaleziono dziwne, rysowane ręcznie symbole, które okazały się być symbolami związanymi z satanizmem.
Aha.
Oprócz nich policjanci znaleźli również dwa podpisane krwią chłopaka dokumenty.
Czy pierdolnięty.
Były to, ku zaskoczeniu wszystkich, kontrakty z demonami. Pierwszy zaadresowany do Beleth, króla piekła, choć z nieznanego powodu Daniel zwracał się do niego w formie żeńskiej, jako
Jezu, co to za muzyka? Co to kurwa za muzyka jest pojebana? Pojebało cię z tym montażem?
królowej. Beleth, króla piekła, zaadresowany do Beleth, zaadresowany do Beleth. Funkcjonariusze byli już w posiadaniu króla piekła, do Beleth, króla piekła, Beleth, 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 Beleth.
Rozumiem, że to miało być straszne, tak? No ale bez przesady, bardziej irytujące niż straszne. Ja pierdolę, pojebało cię naprawdę.
Prosił w nim demona o dziewczynę.
Kurwa, no bez jaj, no to nie jest straszne, to jest irytujące po prostu. Kurwa, a mi poleciało po uszach, nie? Jezu.
Drugi kontrakt jest już dużo bardziej mroczny. Jego adresat to Lucifuge Rofocale, premier piekła. I w tym przypadku chłopak przekręcił nazewnictwo, bowiem nazywał go królem, a nie premierem. Dokument składa się z dwóch części. W pierwszej Daniel napisał, co oferuje demonowi, a w drugiej, czego oczekuje w zamian. Zdjęcie kontraktu jest dostępne w sieci, a w tłumaczeniu na język polski brzmi on: Do potężnego króla Lucifuge Rofocale oferuję, że składać będę minimum 6 ofiar co pół roku, dopóki będę wolny i fizycznie do tego zdolny. Będę poświęcał tylko kobiety. Zbuduję dla ciebie świątynię. Zrobię wszystko to, co obiecałem. W zamian oczekuję wygrania loterii Mega Millions Super Jackpot, otrzymania owocnych nagród w zamian za przyszłe ofiary, jakie złożę.
Ja pierdolę.
Nagrody mogą być w formie bogactwa i władzy. Abym nigdy nie był podejrzewany przez policję o żadną zbrodnię i aby policja nigdy nie dowiedziała się o żadnych zbrodniach, które popełniłem i popełnię. Ustalono, że Daniel w ciągu ostatnich miesięcy zafascynowany był youtuberem o pseudonimie E.A. Koetting. W rzeczywistości mężczyzna ten nazywa się Matthew Lawrence, a treści, które publikował w serwisie, były skrajnie kontrowersyjne. Oprócz tego, że był jawnym nazistą, uczył on swoich widzów, jak podpisywać kontrakty z demonami, a nawet nawoływał do składania ofiar z ludzi. E.A. Koetting należy do zakonu 9 kątów, czyli ugrupowania
Takich popierdoleńców to powinno się kurwa od razu do zakładów zamkniętych po prostu, na chuj to lezi po ziemi.
założonego w Wielkiej Brytanii w latach 60. i odpowiedzialnego za wiele aktów terroryzmu, mordów i innych przestępstw.
No zjeb.
Jeszcze zanim Daniel został aresztowany, niemal codziennie kupował losy na loterię, o której pisał w kontrakcie z demonem, ale oczywiście niczego nie wygrał mimo podpisanego paktu. Policja ustaliła również, że tego samego dnia,
Kurwa ma, a jakby tak pstryczył i rzeczywiście by wygrał i człowiek by się zaczął zastanawiać. Kurwa, podpisał? Z diabłem?
gdy robił zakupy w
No, 6 kobiet? Miliardy na koncie? Dobra, jedziemy, nie?
lokalnym sklepie, zamówił na Amazonie kominiarkę i dwie z 5 na
Ja bym się nie zdziwił, jakby teraz zaczął się drzeć i mówić, podpisałem, kurwa, pakt z diabłem, spierdalać ode mnie, jestem niewinny przecież.
6 czerwca 2020. Specjaliści z dziedziny psychiatrii i psychologii nie stwierdzili u chłopaka, oprócz zespołu Aspergera, żadnych innych zaburzeń ani schorzeń. Mimo twardych dowodów Daniel nigdy nie przyznał się do winy. Zapytany podczas przesłuchania o to, skąd ma rany na dłoniach, Nicole bowiem faktycznie zdołała go mocno okaleczyć, odpowiedział, że został napadnięty przez grupę mężczyzn. Oficjalna linia czasowa, jaką podzieliła się policja w sprawie morderstwa kobiet, jest następująca. Na to niezbite dowody. Kolejne miesiące nastolatek spędza w areszcie, a 21 czerwca 2021 roku odbywa się jego proces. Podczas rozprawy Daniel okazuje absolutny brak szacunku dla rodziny zmarłych sióstr. Uśmiecha się, bawi maseczką, nie przejawia żadnych oznak skruchy. Zachowuje się jak